Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że wygraliśmy ten mecz, bo czekaliśmy na to długo. Początkowo Termalica stworzyła groźniejsze sytuacje i to, że kończyliśmy pierwszą połowę na zero z tyłu, no to, to, to było troszkę szczęścia, chociaż swojej sytuacji też nie wykorzystaliśmy, świetną miał Szymek Drewniak. Ale po przerwie yy, strzeliliśmy szybko dwie bramki, drużyna poza praktycznie jedną sytuacją wydaje mi się, że panowała nad tym, co, co się działo na boisku. Skończyliśmy wynikiem trzy do zera, bardzo się z tego powodu cieszymy. Ja chciałbym jeszcze dodać od siebie, jeśli mogę, że kluczowym słowem po tym meczu z mojej strony to jest dziękuję. Że dziękuję zawodnikom, którzy wierzyli i podnieśli się z mentalnych kolan i wierzyli, że możemy tu zdobywać punkty. Na pewno doda im to siły w następnych spotkaniach. Dziękuję sztabowi szkoleniowemu, bo tak naprawdę to bez nich, bez nich to nie, nie, nie byłoby tego wyniku, zdecydowanie. I dziękuję tym kibicom, którzy zdecydowali się przyjść dzisiaj, mimo nie, nie najciekawszej pogody i wspierać Górnika, bo naprawdę momentami ten doping był bardzo, bardzo słyszalny. Dziękuję bardzo.